Na starcie ogier Cascadero, polski koń sportowy. Konia dosiada Witalij Haradnik, zawodnik klubu jeździeckiego HEA Turek. Cascadero jest po ogierze Cascadelo, pierwszy po Casal, od klaczy Cremona po Staccato. Hodowcą konia jest Piotr Wize, właścicielem gospodarstwo rolne Andrzej Opłatek. W ubiegłym roku Cascadero zwyciężył w Mistrzostwach Polski koni pięcioletnich. Tutaj jeden błąd w pierwszym półfinale i na koncie 4 punkty karne. Bez punktów karnych pokonał parkur Cascadero. Czas przejazdu to 71,29 sekundy. I pozostają 4 punkty. Wynik z pierwszego półfinału, czyli teoretycznie najłatwiejszego konkursu.